Tak. Yo.
Szywiksik.
Cześć, witam i masz dźwignię? Masz pewnie. Daj dźwignię. Or you're dead.
Wymiana czarnuszku. Pum i to.
A to możesz mi rzucić, ale okej, masz. Patrz. Ale mi się opłaca, ale mi się opłaca. Dzięki. Patrz.
Panie drogi Szywiksie, ja tutaj dla ciebie dary.
<gasps> Dar! A ja ci też pokażę dary. Czekaj, patrz, tutaj się ustaw. Pokażę dary.
<laughs>
Ci pokażę dary Szywixa, dary Szywixa, dary Szywixa. Dary Gałcika Szywixa. Masz Gałcik.
Nie, ale...
Co ty masz jakiegoś antyknoka, że cię nie knoka? Teraz się w ogóle...
No jak mi nie... Nie,
<laughs> Co to za antyknok? Ej, co to za antyknok? Co to za antyknok?
Nie, ała, ej, ile ty bijesz? Ile ty bijesz? Oła!
<laughs> Nie wiem, nie wiem.
Wiesz, ile ty bijesz?
Ile?
Ty mi dwa serca bijesz, nie? Tak, ty mi dwa serca bijesz.
Tylko? Mało nawet.
Ła. Ej, ej, zdycham. Nie, zostaw mnie. Dobra, spokojnie. Nie.
Gdzie ty? A dobra, to ci na mocno zrobię. O nie, a co tak orasz? <laughs> A to jest takie proste. Nie, ja tak nie lubię ludzie, którzy grają na wodę. Nie. Nie wodę, jestem wodą.
Nie. Nie! Moja woda. Nie. Zły Felix, zły... Dunemoska. Dunemoska. Nie, ej. Nie.
<laughs> Nie, nie rozkupuj mi na nos, albo cię zabiję, serio.
Dlaczego tego się nie da? Ile ty bijesz? Ile ty bijesz? Ej, zdechnę.
Czekaj, czekaj. Dobra, spokojnie, już nie, już nie, już nie, spokojnie.
No dobrze.
Tepa.
Wiesz, że ja w ogóle mam mniej dwa serca? Już prawie zbroi nie mam, nie?
Dobra, się zrepaj.
O, nie.
Takiego.
A SRPR? A jak to muszę iść na spawna teraz?
A to odebrałeś. Nie idź na spalna. Beze mnie. Nie zostawić nas pustka losu.
Ham.
To jest tak zrąbiste.
A ja sobie może, ja sobie odbiorę ukośnik event i będę tą łóżką wołkę robił.
<clears throat>
Przydam się na coś.
Ona jest beznadziejna, ale fajnie.
No ale dalej coś wnoszę do drużyny, tak?
No, ona wie, że ona dosłownie nic nie robi. Patrz, ona teraz, ona nic nie robi. Patrz, bo ona jest raczej do uciekania raczej, wiesz?
Ale posłuchaj, ona wniesie zamieć dla przeciwnika.
Ci pokażę dary Szywixa, dary Szywixa, dary Szywixa, dary Gałcika Szywixa.
Nie, ale...
Ziarnko, ziarnko niepewności.
Czy ty masz jakiegoś antyknoka, że cię nie knoka?
Mhm.
Teraz się w ogóle...
No. Mówię ci, to tak zadziała. Ale przy okazji mam wat.
Ej, weź zobacz.
Ale streama na YouTube.
Tak.
Typów. Szywix. Szywix Czarnuszek Mikołaj.
Powiedz po prostu.
Nie, nie laguje mi. Ej, jak ja w ogóle dziwnie brzmię na tym streamie.
No, chłopie, co ty myślisz?
A ty mnie tak samo słyszysz jak mnie na streamie?
Nie, inaczej.
Ja tak o?
Nie, podobnie.
O. Nie bij mnie, proszę cię.
To pisz, pisz na czacie, pisz na czacie.
No.
To była ta ucieczka!
Pożyję. <laughs> To nie.
Totalnie zapomniałam, że to była ucieczka.
Bam. Bik. Bik. Ukośnik TPA.